Cześć, cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Generalnie na wstępie poprosimy Was w ogóle o informację, czy nas słychać i czy słychać nas dobrze. Mam tutaj podgląd na czat, jest ze mną Krzysiek, jest ze mną Maciek, ja nazywam się Jonasz.
Witamy.
Wszyscy się z Wami bardzo serdecznie witamy. Maciek i Julia pyta, za kim jest pan Maciej. To jest pytanie i to jest bardzo dobre pytanie. Czy ty dzisiaj bliżej Arsenalowi, czy bliżej Manchesterowi United? Jak myślisz, jak ten mecz się zakończy? Jaki będzie jego przebieg?
Ja nie wiem, co tu robię, szczerze mówiąc.
Może przegrany zakłada koszulkę przeciwnika w kolejnym odcinku przerwy na kawę. Chyba możemy to zrobić.
Nie mam koszulki Arsenalu, ale to nie jest jakiś wielki problem, żeby takową zdobyć.
Chyba możemy to zrobić.
Tak, możemy.
Harry Kane czy Wout Weghorst?
Nie, no Harry. <laughs>
Ktoś się spytał, czy zrobimy ankietę. Nie zrobimy ankiety, bo nie potrafię tego <laughs> zrobić. Także słuchajcie, ankiety nie będzie. Będą...
Jeszcze musimy przekonać Tomka, żeby pociął później tego live'a i wrzucił jako najciekawsze momenty.
Tak. Na pewno będą najciekawsze momenty.
Ale to będzie... No nie, nie mów, że na pewno, bo jeszcze trzeba przekonać Tomka, to jest, wiesz...
A, nie no, jak już powiemy, że na pewno, to może wiesz.
Kochani, 200 łapek w górę i Tomek zrobi najlepsze momenty.
Nie, ja, spokojnie, 350 łapek w górę.
Ktoś napisał, że fajnie będzie oglądać was na żywo, to my dziękujemy, że wpadliście. Oglądaliście kiedyś mecz ze 140 osobami, bo ja absolutnie... A nie, chyba że na stadionie. Dobra, nieważne, ale...
Jakiego piłkarza wolelibyście mieć...
O, dobra.
Zamilknę na sekundę.
Czaka, Partey od bramki.
Aj.
Aj.
I wracam już do wątku. Którego piłkarza, Bruno Fernandesza czy Martina Odegaarda wolelibyście mieć w swojej drużynie? Nie mówię tylko na podstawie tego sezonu, ogólnie. Czy Bruno, czy Martin Odegaard?
Tak, piszcie na czacie. Generalnie Rashford z jeden z...
Bruno. Ależ, no i no właśnie.
O, ależ Martin Odegaard, zobacz.
I mieliśmy rywalizację dwóch piłkarzy.
Mieliśmy pojedynek Odegaarda i Bruno, no i na razie 1-0 dla Odegaarda, chociaż...
No i teraz Martinelli kontra Aaron Wan-Bissaka. Krzysiu, ty lubisz Aarona Wan-Bissakę, co?
Nie, wcale nie. <laughs> Bruno...
Oj, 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 oj.
Czy to będzie rzut karny? Nie, chyba nie.
Sędzia pokazuje, żeby wstawał dalej.
W ogóle kto jest sędzią dzisiejszego meczu?
Oczywiście, nie wiem, dajcie znać, czy też uwielbiacie, jak Bruno Fernandes leci z łapami do arbitrów, bo <laughs> ja to kocham, naprawdę.
Czy was to irytuje? Lepiej dajcie znać, bo... Ojej, teraz Marcus Rashford, świetna okazja.
Miało prawem się pomylić. Teraz groźna sytuacja.
Rashford jest!
Jezu! Oj, oj, oj!
Tak jest!
Ale gol.
No brawo, Krzysiu, brawo, <laughs> brawo, brawo. Czyli to jednak United zaczyna strzelanie.
Powiem wam, że Marcus Rashford, to jaką on ma formę w tym sezonie, to jest po prostu coś niesamowitego. No. Nie mam słów po prostu, jak niesamowity jest ten chłopak w tym sezonie, bo to, co on gra, to, co on prezentuje przez cały ten sezon i to jest kolejna bramka w ważnym meczu.
Tutaj też patrzymy.
Zobaczcie, to jest w całości jego akcja. On przeciął podanie.
Ojej, ojej.
Nie no.
Ale ograny jak dziecko Thomas Partey tam, to jest coś niesamowitego. W ogóle strata piłki też Parteya, więc ten gol raczej na jego konto.
Na kontę, na jego kontę.
<laughs> Ale strzał też niesamowity, naprawdę.
Jezus.
Znakomity strzał Marcusa Rashforda.
No trochę to przypomina ten gol Granita Xhaki z poprzedniego meczu na Emirates.
Tak.
Nie no, piękny strzał, no nie do obrony dla Aarona Ramsdale'a.
Bardzo, bardzo też trudny do obrony. Pytanie, czy Ramsdale nie mógłby się w tej sytuacji troszkę lepiej ustawić, ale strzał perfekcyjny, naprawdę.
Nie ma szans. Co ty? To był w ogóle odbiór piłki.
Też nie do końca miał kiedy, ta akcja bardzo szybko przeszła, więc nie do końca miał kiedy, nie?
Dokładnie, tak jak mówi Krzysiek. 154 osoby nagle na live. Ciekawe dlaczego, ciekawe czemu przyszliście zobaczyć.
<laughs> Ciekawe czemu. Żeby się trochę nad Jonaszem poznęcać, przyznajmy to szczerze, ale oczywiście...
A jakby tak Manchester United 5-0, co wy na to?
A jakbyś tak się uspokoił.
On z prawej strony, to by się nic nie stało.
Żółta kartka, pierwsza żółta kartka.
A jakbyś tak dostał w zęby, to się...
Słuchajcie, po to tu jestem, tak?
Niedziela wieczór, humor popsuty, no. O, uwaga!
Celny sposób.
Oj, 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 oj.
Ale bardzo, bardzo,
Aj.
Ajajaj, już miałem.
bardzo mądrze rozegrany rzut rożny i to coś z tymi drużynami z Londynu jest, że tak grają, bo i Crystal Palace ostatnio jakiś czas temu wykonało tak rzut rożny i strzelił bramkę. Fulham też Andreas Pereira strzelał z podobnego rozegrania rzutu rożnego. No i teraz Arsenal, może w Londynie jest po prostu jeden facet od stałych fragmentów gry i pracuje we wszystkich drużynach.
Brentford też bardzo często wykonuje rzuty rożne w taki sposób.
Na umowę zlecenie pracuję w Londynie, wiesz, jakiś gość.
<laughs> Umowa o dzieło.
Generalnie to już chyba, chociaż może to za chwilę, bo kolejna
Studenciek.
Jest akcja, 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 akcja.
groźna akcja Arsenalu. I uwaga!
Dośrodkowanie.
Tak jest!
Eddie Nketiah!
Tak jest! Eddie Nketiah!
Nie.
Po jeden! Czy mnie widać w kadrze? Tak jest!
Nie było cię widać w kadrze, Jonasz.
Eddie Nketiah, coś cudownego.
Co ciekawe, mam bramkę Diego Nketiaha na kuponie, więc z jednej strony się nie cieszę, ale z drugiej strony tak
Ile masz tych kuponów, człowieku?
Tak jest, Eddie!
w kieszeni jest przyjemnie, nie?
Krzysiek, dzwoni telefon. Eddie Nketiah dzwoni. <laughs> Pał, pał, pał. Pięknie, 1-1. Super. Wracamy do gry.
Nie był może na spalonym?
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
W tym meczu nie ma spalonych.
<laughs> Chyba nie, chyba nie.
<laughs> Pięknie, brawo Eddie Nketiah.
I to czy to nie był ten krótko rozegrany rzut rożny przypadkiem?
A zobaczcie, kto go kryje. Zobaczcie, kto kryje Ediego Nketiaha.
Aaron Wan-Bissaka.
Aaron Wan-Bissaka. I zobaczcie, on już tutaj w tym momencie nie ma pojęcia, co dzieje się z Eddiem Nketiahem.
Tak. No i
Oj, faktycznie.
No,
o nie, tragedia Aaron Wan-Bissaka,
Ojej!
to jest
Ojej.
tragedia.
znowu ten sam case, o którym mówiłem 10 minut temu. Aaron Wan-Bissaka nie nadaje się do takiej gry.
Ale on był 3 metry od niego w momencie, w którym Eddie skakał do tej piłki.
No ale zobacz, on w ogóle nie kontroluje piłki, nie kontroluje...
To jest niesamowite.
No nie można
Ale w ogóle
Nie, nic nie
grać w ten sposób w
pięknie, pięknie,
kontroluje.
piłkę, no.
pięknie się złożył Nketiah w ogóle. Jonasz typowe objawy choroby afektywnej dwubiegunowej.
Bardzo przepraszam.
Smutek, żal, rozgoryczenie, chwilę później fantazja, pobudzenie, ekstaza.
Tak.
Słuchajcie, to jest piłka nożna. Piłka nożna, spać nie można.
To jest w ogóle metafora ostatnich 3 sezonów Arsenalu w kilku słowach.
Co w pierwszej połowie, prawda? Gabriel Magalhaes.
O, jeszcze Gabriel Magalhaes tutaj.
Uuu, szukał faulu, ale nie będzie go.
Uuu! Szukał faulu, ewidentnie się zastawiał.
Ja nie wiem, czy on tego faulu nie znalazł,
Martin
Odegaard?
tak będąc
Odegaard.
Odegaard z dystansu
szczery.
Nie, ależ blokują dzisiaj piłkarze Manchester United.
zablokowany.
Bardzo gęsto stoją. Cały czas... O, teraz będzie groźna sytuacja chyba ze strzałem.
O, Odegaard. Oj, teraz Xhaka.
<gasps> Nie.
O, ależ tam znakomity wślizg
Nie.
Martineza.
Martineza.
Ale Odegaard pograł.
O, ale Granit Xhaka docenił ten ślizg. To jest ten piłkarz, który docenia takie ostre wejście.
Tak, docenię.
Ale pograł Odegaard, zerknijcie tylko.
No, Odegaard bardzo fajne podanie.
Ja cię, jakby to był
Ujej, jej, jej, jej.
Ale troszkę za mocno.
gol.
W sensie ja wiadomo, że zrobił świetną robotę tutaj, ale koniec końców
No tak. Ale tutaj no, robota Lisandro Martineza
Pięknie.
znakomita, znakomita.
naprawdę trzeba docenić to, co zrobił ten facet.
Xhaka docenił, no. Nowy klub Seana Dyche'a, Krzysiu.
No, jakikolwiek.
Jakikolwiek.
No nie wiem, myślę, że i w Evertonie zrobiłby...
Reprezentacja po...
Oj, teraz też... O, no!
Jaki gol! Bukayo, tak jest! Tak jest! Jest!
Ależ to jest mecz strzałów z dystansu.
Ależ gol! No chyba nawet lepszy niż ten Rashforda. Matko Bukayo, dziecko kochane, jak ja cię kocham.
Ojej!
Bukayo Saka, cóż za gol! Aaron Ramsdale, znów ten język, tak jest, łapie się za głowę, my też się łapiemy. Fantastyczny strzał, ależ radość, ależ radość.
No teraz wypada mi kibicować Manchesterowi United, żeby jednak mój wynik padł.
Yes! Yes!
Dzięki Maciek, dzięki.
Zobaczcie, wszyscy się cieszą, to jest ten team spirit.
Więc... Ależ, no, strzał troszkę z niczego i znowu po takim rożnym <laughs> troszkę, po delikatnym...
Ależ pięknie, jeszcze Bukayo Saka, nasze cudowne dziecko Arsenalu.
Dużo...
Zostań w tym klubie, Bukayo, błagam cię.
Tak. Dużo przestrzeni tutaj, to chyba Christian Eriksen miał problem z tym, żeby skontrolować to.
Tak. No nie, no ale strzał, coś niesamowitego, coś
Oj.
Nie no, ale nie ma prawa mieć Bukayo Saka aż tyle miejsca,
niesamowitego.
Ale też trudno tutaj przyczepić się czy do Eriksena, czy do McTominaya, bo no krótko go kryli tak naprawdę.
więc...
To jest kunszt moim zdaniem Bukayo Saki w tej sytuacji, że
Ależ.
Nie no, oczywiście, tak.
odnalazł tyle miejsca do strzału.
Jeszcze w boczną siatkę, no strzał idealny.
Tak, strzał idealny. Trudno tak naprawdę określić, czy to był lepszy strzał od tego strzału Rashforda, bo obie bramki...
No, takie dosyć podobne uderzenie, no tutaj trochę...
Tak, obie bramki perfekcyjne. Idealnie zaskoczony David De Gea.
No, nie no.
Tomek mówi, że jego wynik, także no czekamy, żeby był jednak, patrzcie na tą radość, no żyje tym Emirates, żyją tym piłkarze Arsenalu. Żyjemy życiem zastępczym, kochani.
Oj, teraz ograny Tomiyasu.
Jajajaj. Znów ograny po raz drugi.
I to było blisko bramki.
Jej, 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 jej.
Bardzo blisko to było, ojejku, Tomiyasu tam
Ależ spustoszenie sieje Marcus Rashford na tej swojej lewej stronie.
wrzucony na karuzelę.
I teraz pytanie, czy na prawej stronie Antony zrobi to samo? Antony zbiega do... Ojej.
Ja cię sunę.
Nie, nie, nie.
Nie no, Antony jest do zmiany i to musi być zmiana no, na już, żeby...
Jest
No nie, nie, nie.
potężna różnica jakości między Marcusem Rashfordem a Antonym.
No ale tam Rashfordem a Antony, no to znaczna.
To jest niesamowite.
Brakuje 5 łapek w górę, żebyśmy osiągnęli próg 200 łapek, co oznacza, że oprócz nagrania live'a będą też najlepsze momenty z tego.
Tomek będzie musiał montować.
<laughs> Tomek, czy widzimy łzy w twoich oczach?
<laughs>
<laughs> Czy Rashford nie będzie chciał odejść z Manchesteru?
No patrząc na to, jak w tej chwili rozwija się projekt sportowy, to raczej nie powinien, więc wydaje mi się, że na spokojnie będzie chciał zostać, zwłaszcza, że...
<gasps> Nie łapie teraz...
Bramka!
Jest!
Bramka.
Tak jest!
Gol!
Martinez!
<laughs>
Jeszcze Martinez z główki.
Kurde!
Brawo, brawo!
<laughs> Dokładnie! Przecież Lisandro Martinez miał nic nie zrobić głową w tym sezonie.
No chyba, że to będzie gol samobójczy, bo tam któryś z piłkarzy Arsenalu.
Tak, to może być samobój, ale brawo, brawo panowie. Swoją drogą ubrałem koszulkę Weghorsta, ja ją pokażę, bo Weghorst nic w tym meczu nie zrobi. Mam nadzieję, że to widać. A mam jeszcze w plecaku koszulkę Lisandro Martineza, więc jeden z dwóch moich piłkarzy, których zabrałem na to spotkanie, strzela gola, no jeszcze pozostaje drugi.
Wydaje mi się, że... Chyba błąd Ramsdale'a. Chyba błąd Ramsdale'a z tym. No ewidentnie.
Nie no, to jest gol Lisandro Martineza, bo piłka leciała w światło bramki, więc wydaje mi się, że...
Nie złapał piłki. W ogóle poblokowali się sami piłkarze Arsenalu.
Tak.
Zablokowali, zobaczcie, Ramsdale'a zablokował Tomiyasu. Tu
Tak.
Tomiyasu.
nikt nie atakował z Manchester United.
Partey dobrze wypchnął Wouta Weghorsta.
Nie, no to jest bramka Lisandro Martineza.
Blisko w ogóle było, żeby to wybić, ale moim zdaniem tutaj tam nikt nie atakował tej piłki. W ogóle Ramsdale mógł to zostawić. Tomiyasu miał to na głowie.
Ale mecz nam się trafił. Naprawdę trzeba powiedzieć, że lepiej
Świetny mecz, tak.
Ajajajajaj.
być nie mogło. Ten jak się rzucił.
No i świetny mecz to jest w ogóle Martineza. Mam wrażenie, że to jest jeden z lepszych piłkarzy na boisku, także
Tak.
Lisandro Martinez z główki.
Lisandro Martinez z główki.
po rzucie rożnym.
Nie, ale...
Jak już taka tutaj kącik reklamowy, to też Patronite zapraszamy, tam takie kubeczki, także
Patronite, tak, warto. Warto bardzo.
bardzo fajne, takie pojemne dużo tutaj w środku dzień dobry, dzień dobry. Też nasz stały tutaj tekst.
Słuchajcie, chwilowo mamy problem ze streamem, więc piszcie, co się dzieje. <laughs> Czy mamy?
Mamy nadzieję, że akurat nie padł gol teraz na 3-2, ale
Chwilowo mamy problemy ze streamem na telewizorze, więc
ktoś oczywiście nas bajtuje też na...
ktoś nas bejtuje, a my wiemy, że to nieprawda.
Ale my się nie damy, my się nie damy.
Bo od razu, Patryk, jak napisałeś, że jest 3-2, to sprawdziłem.
Patryk Piec, prosimy... To Patryk Piec czy nie Patryk Piec?
Nie, to nie
<laughs>
Inny Patryk.
jest.
Okej. Dobra, już.
Weghorst 3-2 ktoś pisze.
Ach, to są figlarze, to są...
Wasz stream działa, a mecz niepotrzebny. <laughs> No tak, ale...
Możemy generalnie sobie gadać o wszystkim,
Tak żebyście się nie zastanawiali, co robimy tutaj, patrząc na ten mały, mały obrazek, to na telefonie mamy odpalony, więc...
Tutaj, tu mamy mecz obraz. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że ktoś, wiecie, przychodzi pierwszy raz na naszego streama, nie? A my w telefonie siedzimy w ogóle.
No to jest telewizja na żywo, tak? Różne rzeczy się mogą wydarzyć.
Zdarzają się błędy techniczne.
Wytrzymaliśmy 60 minut w zasadzie bez żadnego problemu technicznego. Uważam, że to jest genialny wynik, także możecie to docenić łapką w górę właśnie.
O! Mamy chwilowe problemy. Wi-Fi akurat, Wi-Fi działa tutaj, ale nie działa tam.
A tam nie. Dobrą reklamę robimy Viaplay.
Więc teraz jest akcja.
Znaczy to akurat Viaplay działa, tylko nie działa nam internet w tamtej tercji boiska, że tak powiem.
Tak, oczywiście. W tamtej tercji boiska.
Bo mi stream działa tutaj doskonale wręcz. Bardzo groźna sytuacja.
Oj, teraz dużo miejsca. Szaka, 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 Martinelli.
No musi być.
Nie, rzut znowu zablokowany.
O, mamy już.
Dobra, mamy obraz chyba...
Mamy.
No,
Nie mamy, dobra.
Nie mamy jednak nie mamy.
<laughs>
nie no, chyba jest.
Tomek, sobie świecisz czy mi?
Nie no, umówmy się. Pierwszy live w Rzeszotarach nie mogło obyć się bez problemów technicznych.
Musiało się coś wydarzyć. Na szczęście no mamy mecz, także cały czas.
Myśleliśmy, że to będzie brak prądu, ale no, na szczęście nie jest to brak prądu, więc idziemy powoli do przodu.
Nie sięgnie kabel HDMI, Tomek. Tomek, 135 osób patrzy, jak trzymam kabel, nie jest dobrze. <clears throat> Oj, była groźna sytuacja Bukayo Saki, Krzysiu. I znów blokował. Ależ słupek w ogóle był, słupek.
Słupek, to jest słupek.
Super, że mogliśmy zareagować na żywo.
<laughs>
<clears throat> Słupek Saki, ależ było blisko.
Dobrze, mamy to.
Mamy. Słuchajcie, wrócił obraz.
Mamy to.
Piszcie serduszka na czacie. Po prostu, że wrócił obraz i że wrócił Maciej. Jonasz, dawaj salto. No już mówiłem, że nie umiem.
Błażej pisze, serduszko, piszcie wszyscy, słuchajcie, wrócił
I teraz mamy tą zmianę Freda i to jest Antony, faktycznie.
komputer Tomka do wymiany.
To mój komputer. <laughs>
<laughs> To masz Jonasz salto, wszyscy piszą, nie umiem salto, dajcie mi spokój. Ludzie, <laughs> muszę się nauczyć kiedyś. Dobrze. <clears throat> Jak Arsenal wygra ten mecz, nauczę się robić salto.
O, to odważna deklaracja.
Słuchajcie, ja nie mam nic wspólnego z saltem, nie wiem skąd się to wzięło na czacie. Nie wiem czemu się to w ogóle wzięło na czacie.
Salto, bo...
Salt football salt, sól futbolu.
Salt, football salt, tak. <laughs>
Boże.
Czy Tomek ma twarz?
Miło, miło bardzo.
Ma twarz.
W ogóle to może być fajny, fajny milestone. Na 15 tysięcy subów pokażemy Tomka. Co wy na to?
Dawaj Trossarda, Mikel, pisze Adam.
Bo my nie możemy tego zrobić tak o.
Ja się zgadzam.
To...
Paradoksalnie Tomek wystąpił nawet w jednym materiale, który kiedyś nagraliśmy,
O jest!
Jest Kuba Kiwior!
Jest Kuba Kiwior!
Kuba Kiwior jest!
Mamy to! Mamy to, Kuba Kiwior. O, to delikatnie ziewnął, ale...
Nie, dlaczego ziewnąłeś, Kuba? Nie! Kuba Kiwior ziewnął na antenie. Dlaczego akurat teraz?
trzeba przyznać, że realizatorowi długo zajęło znalezienie go na trybunach.
Może szukał po jego dziewczynie, ja nie wiem, ale udało się znaleźć. Och, teraz
Nie, no.
Nie, no ale nie można robić takich rzeczy.
ryzykownie Wan-Bissaka, ale udało się.
Aaron Wan-Bissaka, no to jest proszenie się o kłopoty.
Ale też Nketiah moim zdaniem za bardzo tego nie wykorzystał.
Nie wykorzystał. No. Nie no, to jest definitywne proszenie się o kłopoty w przypadku Aarona Wan-Bissaki, bo taki ślizg w polu karnym to jest no, zbyt duże ryzyko.
No wisi ta bramka dla Arsenalu gdzieś w powietrzu, ale brakuje konkretów, no.
Wisi, wisi.
Brakuje dobrych decyzji tutaj teraz Arsenalowi. Bukayo Saka.
Bukayo Saka bardzo groźnie to...
Saka, Saka, Saka. No ale nie ma tu już pomysłów Saka.
Bukayo kręci i znów dużo piłkarzy Arsenalu w tej tercji boiska. Niestety nic z tego nie wynika.
Jeszcze piłka jest. Tomiyasu walczy tam o główkę. No niesamowity ping-pong.
No dzieje się tu naprawdę dużo.
Nie, powiem wam, że jak widziałem, jak ustawieni byli piłkarze Manchester United przy tym Wout Weghorst idący na Aarona Wan-Bissakę, na Bukayo Sakę wślizgiem, to...
Tam było mnóstwo piłkarzy Arsenalu. Ależ teraz podanie Bukayo Saki, Odegaard.
Oj, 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 oj. Co tu się dzieje w ogóle? Może będzie... Nie, nie będzie karnego.
Nie, De Gea. Czemu nie złapał piłki?
Co jest?
Ależ teraz...
Ale dymy tutaj się dzieją. 10...
Niesamowite,
Cały czas Arsenal, ależ usiadł teraz Arsenal na Manchesterze United.
jaki młyn to jest.
Niesamowite to jest to, dlaczego Dawid De Gea nie umie łapać piłki, będąc bramkarzem za ponad 300 tysięcy funtów tygodniowo.
No nie, no
Jak?
to było totalnie dziwne. Młyn w polu karnym.
Albo jedyneczka.
Nie, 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 nie,
Brawo, Dawid De Gea, brawo!
No, bramkarz za 300 tysięcy funtów tygodniowo, szanowni
nie.
Który nie umie łapać piłki, ale umie ją odbijać.
państwo.
To jest
Eddie, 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 kurczę.
najlepszy odbijacz piłki na świecie. To cały czas podkreślam, że odbijać piłkę on akurat potrafi.
Ale zero kontroli.
Pytanie, czy tam nie było spalonego, nie było spalonego.
Nie, Eddie mógł zrobić wszystko w tej sytuacji.
Wszystko, tak. No,
Oj, zaskoczeni.
Oj, a nie, nie, tu nie będzie ręki.
Zaskoczeni strasznie obrońcy Manchester United.
Ale młyn.
ukłony w stronę Dawida De Gea, bo tutaj naprawdę...
Ale było blisko. Eddie mógł zapytać. Lewo, prawo?
Tak.
O, może teraz, może teraz. Leandro Trossard tam na lewej stronie zbiega Zinchenko i teraz. Bardzo groźnie.
Gol!
Jest gol!
Spalony, spalony, to musi być spalony.
Tak jest! Tak jest! Eddie Nketiah!
To...
Nie ma spalonego.
Eddie Nketiah, tak!
Nie ma spalonego!
Zinchenko, jaka radość!
3-2 Arsenal!
Tak jest! Eddie dzwoni w końcu! No i się zrehabilitował za tą sytuację.
Czekajmy na VAR, poczekajmy na VAR, ja tam nie wiem...
Zrehabilitował się za tą sytuację. Ależ tam Leandro...
Poczekajmy na VAR, proszę, proszę VAR, proszę.
No i Krzysiek mnie przestopował teraz i teraz się martwi. I cały czas z tyłu głowy mam, że
Oni nie wiedzą chyba jeszcze, tak naprawdę.
Arteta chyba też jeszcze się wstrzymuje z radością.
Nie, będzie bramka, bo nawet piłkarze United są już przygotowani do tego, żeby zacząć od...
Jak do tego doszło? To jest pytanie, które sobie zadajemy w tym momencie.
Jest! Tak jest, Eddie!
Tutaj błąd, piłka trafiła...
Obciął się Scott McTominay, duży błąd.
Tak, piłka trafiła do Trossarda, Trossard do Zinchenki, no na granicy
Tu spalonego nie ma.
Na granicy to chyba będzie sprawdzane.
spalonego Zinchenko.
Aaron Wan-Bissaka łamie linię
Nie ma, nie ma.
Tak.
spalonego i Lisandro Martinez też łamie linię spalonego.
Wan-Bissaka łamie linię spalonego. Tak jest!
Nie ma spalonego.
Tu nie ma, tu nie ma. Aaron Wan-Bissaka stoi bardzo wychylony.
Nie, absolutnie nie ma spalonego.
Wszystko dosłownie na kartkę papieru w tym meczu.
Wydaje mi się, że jeszcze będą to podanie Trossarda do Zinchenko sprawdzać.
W tej akcji.
Nie, chyba raczej nie. A tutaj taki...
Noga Ediego.
Tak.
Znaczy, no, Zinchenko, no...
Perspektywa na stronie Zinchenko, właśnie Eddie Nketiah.
Znaczy, mówię, że Zinchenko na pewno jest tutaj na spalonym, ale on akurat...
Tak, ale zobacz na nogę Ediego Nketiaha.
Tylko nie wiemy, gdzie jest noga Wan-Bissaki w końcu.
Nie, widzimy, widzimy.
Nie, no nie, to nie jest spalony.
Nie, onside, oczywiście, że tak.
To powinien być onside.
Bramka, bramka.
Ale cały czas się boimy. Przynajmniej ja.
Ty się boisz, tak.
No czekamy, czekamy. Dajcie już spokój, ludzie.
I pytanie w ogóle, kto tę piłkę dotykał, bo to...
Dajcie już spalonego, błagam. Nie, bramka, bramka, oczywiście bramka.
Bramka, tak jest!
Tak, bramka.
Zinchenko jaka radość! Oj, tak.
No brawo, Jonasz, brawo.
Szczerze to po tym warze, to jest tak, że drugi raz się cieszysz. Nie wiem czemu piłkarze United tak na stojąco jakoś grają, no.
No kompletnie zeszła z nich
I koniec, szanowni
Koniec meczu!
jakakolwiek...
państwo.
Tak jest!
Brawo.
Wygrywamy 3-2. Krzysiu, no. Tym razem wzięliśmy rewanż. Wzięliśmy rewanż na was. Bardzo wam serdecznie dziękujemy za obecność na tym live'ie. Rekord udało się, 174 osoby były w piku. 130 osób cały czas obserwowało tutaj razem z nami te zmagania, także bardzo serdecznie wam dziękujemy za udział w tym pierwszym historycznym live'ie. Mecz nam się trafił wybitny. Dzięki za wszystkie pytania, dzięki za to, że byliście też z nami tutaj aktywni na czacie. No i cóż, serduszka na czacie możecie dać na sam koniec, 216 łapek w górę, serdeczne dzięki, jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to zapraszamy. My się żegnamy, ja się cieszę, Krzysiu niekoniecznie. No i co?
Niezbyt.
Żegnamy się, trzymajcie się.